Witam Was, witam na żywo. To jest taki szybki, spontaniczny live i tutaj po prostu odpowiem szybko na pytania. Pierwsze, no to po tym, że tak powiem, filmiku, który tutaj został nakręcony z panem Zygfrydem, dużo do mnie piszecie, nagrywacie się a propos tego jedzenia, wibracji jedzenia. No tak jak mówiłam, wibracje jedzenia to nie jest mój temat, ale bynajmniej się tutaj w ogóle tym nie przejmujcie. Dlaczego? Bo tak jak mówiliśmy, to, że coś, to co zawsze powtarzam, żyjemy w tym przysłowiowym Matrixie. I to, że coś ma jakieś wibracje, to tym się zupełnie jakby nie do końca przejmujcie, dlatego że po prostu, jeżeli chodzi o jedzenie, to nie jest tylko kwestia i wyłącznie wibracji, bo tam zostało powiedziane między innymi, że ziemniaki i marchewka, że mają niską wibrację, ale świetnie wiecie, że sami możecie sobie w każdej chwili podnieść wibrację każdego możliwego jedzenia, które gdzieś trafi Wam w ręce i możecie sobie wszystko jakby tutaj podrasować. No i tutaj, jeżeli chodzi o jedzenie, też mamy tak zwane zupełnie innego rodzaju kwestie, czyli po prostu mimo wszystko odżywcze. I owszem, energia jest ważna, zresztą też sami widzicie, że jeżeli nie jecie zbyt dużo, no to w tym momencie jesteście jakby bardziej wypoczęci, ponieważ wasz organizm mniej męczy się z trawieniem. Już abstrahując od godzin, kiedy gdzieś tam powinno się jeść ostatnie posiłki. No ale dobrze, to jest tak a propos tego żywienia. Z takich ważnych spraw jeszcze dostałam pytania po tym live'ie jeszcze z panią Dorotką, kiedy na żywo robiłam tutaj tą analizę dotyczącą tego, co się gdzieś tam będzie działo na przestrzeni. I tak jak mówię, cały czas się coś dzieje na przestrzeni. Zresztą wiecie co, teraz jak nagrywam, to widzę, że w ogóle laptop bardzo dziwnie się zachowuje. Tutaj ni to miga, ni to coś. Ostatnio mi ktoś powiedział, że było jak w starym kinie. No tak, bo były jakieś takie dziwne trzeszczenia, więc tutaj ten film jest też takim szybkim, analitycznym. Oczywiście tutaj też bardzo dziękuję wszystkim Państwu, Wam również tutaj za te podpowiedzi, gdzie mam założyć nowy kanał. W końcu się ogarnę i go założę, bo jeszcze się waham. Chodziło mi o to, że taki po prostu tam, gdzie będę mogła wrzucić te filmy, za które ten kanał mi zablokowali i takie, które będą newralgiczne. Żeby znowu tutaj nie było blokady, żebym mogła nadawać te live'y na żywo. Okej.
I to jest taki kolejny gdzieś tam temat. I tutaj właśnie było też pytanie o wschodnią granicę. Tak, jest na tej wschodniej granicy w tym momencie bardzo mocno, aczkolwiek tak jak mówiłam jeszcze wtedy patrząc na tą wizję, że cały czas jakby mimo wszystko nie chodzi tutaj o tą wschodnią granicę, tylko mimo wszystko zachodnią, a ta wschodnia granica, cokolwiek w tym momencie by się tam nie działo, to jest po prostu taki rodzaj odwrócenia uwagi. I tak samo znowu zauważcie, że wyszedł temat tutaj, którym panie strajkują i który był podobnie w zeszłym roku o tej porze. No i znaczy nie strajkują, tylko robią marsze protestacyjne. I tak się jakoś składa, że zawsze ten temat wychodzi jako temat zastępczy, jak coś jest przepychane. I tutaj mamy znowu temat zastępczy i mamy znowu jeszcze takie nasilenie na tej granicy wschodniej. Także ja bym tak proponowała się tak przyjrzeć bardzo, bardzo mocno, co tak naprawdę się dzieje i dlaczego ta wasza uwaga jest odwracana. To ja mówię tylko tak ogólnie. Kolejna kwestia, bardzo się pojawiły takie dziwne ostatnio objawy u niektórych osób, szczególnie tych wysokoenergetycznych, że miały takie objawy i to było zarówno w Niemczech, jak i w Polsce, tutaj mi parę osób zgłaszało, że po prostu ktoś miał tak jakby, uznał to jako tak zwaną niestrawność żołądkową, która była również też tak troszkę podobna do ataku energetycznego. I niektóre osoby po prostu odczuwały to w taki sposób, że no po prostu było im niedobrze, wymiotowały, też czasem bolał je brzuch i to można by ktoś powiedzieć jelitówka. Ale tak jak też tutaj niektórzy się wypowiadali, że naturalne środki nie pomagały, węgiel nie pomagał i w ogóle to, co one normalnie stosowały przy takich stanach, nie pomagało. Także możliwe, tak jak mówię, jak tutaj robiliśmy takie analizy, że po prostu wasz organizm z wysoką energetyką tutaj, którą macie, bo tak były osoby wszystko wysokoenergetyczne, tak jakby wzmacniał się na jakiś inny rodzaj, no nie chcę używać, no dobra, powiemy słowo wirusa, zupełnie jakiś taki troszeczkę inny. Um, już nie wiem, jakich słów mam używać, ale mam <laughs> nadzieję, że to mogę. No, w, w każdym bądź razie tutaj bardzo im pomogły właśnie te mudry, y, które dałam na tym filmiku od pełni do nowiu, od nowiu do pełni, tym razem jest od nowiu do pełni, także my do tej pełni idziemy. Tutaj jeszcze jest temat zaćmienia, ale to jeszcze będziemy gdzieś tam o tym wspominać. No i tutaj była taka prośba o wyciągnięcie na wszelki wypadek jeszcze jakiejś jednej wspomagającej mudry. Także tutaj jeszcze sobie coś tutaj wyciągniemy. Mhm, wyszła mudra umiarkowanie.
Tak jak przypominam, mudry, czyli joga małych palców, czyli mamy tutaj po prostu akurat taka nam wyszła w tym momencie. Czyli to jest taka jakby, <clears throat> można powiedzieć, taki układ waszych rąk, który powoduje właściwy przepływ energii w waszym organizmie, który, co za tym idzie, robi pewien rodzaj regulacji do tego, do czego powinien robić. No i w tym momencie mamy tutaj właśnie tą mudrę i wyobraźcie sobie, niespodzianka tygodnia, to jest mudra trawienna. Także znowu jak temat, o którym tutaj mówimy, ale tak jak mówię, jeżeli się tak dziwnie czujecie, no to właśnie jeżeli ktoś ma kamertony, misy, jeżeli ma jakieś instrumenty, albo też, tak jak mówię, niech sobie podtwarza te moje nagrania, tam są koncerty kamertonowe dla zdrowia i już wielu z Was poczuje też jakąś różnicę w poprawie, tak, bo tu mamy po prostu zmianę częstotliwości, zmianę wibracji. No i tutaj mamy tak, mudra jest pomocna, kiedy mamy uczucie, tutaj są jeszcze wzdęcia, gazy po zjedzeniu zbyt dużej ilości pokarmu lub gdy czujemy presję związaną z różnymi wizytami, terminami, o których musimy dotrzymywać. I wiecie, co jest najlepsze? Zauważcie, zaczęłam dzisiejszy live na temat, mówić na temat jedzenia, potem o tym zatruciu, potem kiedy jeszcze powinno się, no i właśnie wylosowaliśmy mudrę, która, no to jest no standard, co ja Wam powiem, zawsze mówię, że, że te karty, które tutaj losujemy, nawiązują. Każde nieumiarkowanie jest swego rodzaju nadmuchaniem i tak dalej, no bo to jest takie ogólne stwierdzenie. Także tutaj też jeszcze w przełożeniu do powiedzenia nie lub tak. I krótko mówiąc tutaj, wyobraźcie sobie miskę pełną piasku, która symbolizuje wszystko, co jest w nadmiarze. I tak potem wyobraźcie sobie, jak powoli tą miskę opróżniacie, tak? No bo trzymacie sobie te dłonie i możecie sobie robić wizualizację właśnie tego typu. Powtórz ćwiczenie kilka razy, następnie pusta miska sama napełnia się kosmiczną energią życia, którą wciągasz do swoich płuc z przyjemnością i satysfakcją. I tutaj jest taka, taka afirmacja, koncentruj się na tym, co jest naprawdę ważne, staram się odnaleźć równowagę we wszystkich rzeczach. To już, to już jest osobny temat, tak? Że jeżeli się dobrze skoncentrujecie na sobie, a gdzieś tam pośrednio, jak to mówimy, olejecie, nie będziecie zwracać uwagi na to, co się dzieje poza waszą przestrzenią. Tak, tu mówię, żeby zwracać, a tu nie zwracać, tak? Ale tu chodzi mi o coś innego, że w momencie, kiedy wy robicie medytację, kiedy chcecie być po prostu w sobie, kiedy chcecie tą energię sobie skomasować, to w tym momencie bardzo ważna jest ta chwila skupienia. I też zawsze tutaj mówię, że bardzo fajnie sobie wyobrazić się właśnie w takim świetle, niech to będzie, ja dalej utrzymuję złote światło, złote. I niech to złote światło po prostu przepływa tutaj przez wasz czubek głowy, czyli możecie sobie trzymać te ręce, oddychać i z każdym wdechem Niech przepływa tutaj przez Was po prostu złote światło. Wdychacie je i z taką intencją wdychacie. Oczywiście tutaj trzymacie sobie te łapki Wasze. Niech ta energia, tylko nie musicie tak wysoko jak ja, ja tak podnoszę, żebyście po prostu widzieli tutaj, jak ja je trzymam. Po prostu możecie sobie luźno, tak, żebyście się, żeby Wy sobie oddychacie, a żeby Wam po prostu tutaj no, było wygodnie, żebyście się nie skupiali na tym, że tak trzymacie ręce, że Wam po prostu cierpną, tak? Więc jak ja pokazuję Wam te różne mudry, to po prostu owszem, trzymamy tutaj tak, żeby w ten czy w każdy inny układ dłoni, który przyjmujecie, ale tak, żeby Wam było wygodnie, czyli tak jak na przykład była, była taka mudra, czy po prostu tak, no to sobie na spokojnie po prostu taka, no to sobie z tymi rękami tutaj gdzieś tam się przemieszczacie. Tutaj akurat jest banał, tak, bo tutaj nie trzeba kombinować, tylko wystarczy po prostu sobie, że pozamieniacie, ale bardziej tutaj w taki sposób. No i po prostu oddychacie. Także to może być nawet dobre po obiedzie, albo w ogóle jak czujecie się tak jakby nieswojo właśnie z tym żołądkiem. No to dobrze, no to słuchajcie, to jest wszystko to, co najważniejsze. Jeszcze była prośba o runę, tak, runę, dobrze mówię tym razem, runę tygodnia, co z reguły nie robię, ale no ale okej. No i teraz zobaczmy sobie tutaj na szybko, co na ten tydzień, jaka nam wyjdzie runa, taka przewodnia na ten tydzień. No niespodzianka. No tutaj nam wyszła runa Uruz. Hmm. Czyli tutaj będzie taka kwestia takich mądrze podejmowanych decyzji. Ja bym to tak ujęła, że, że w takim kontekście, tak? Bo tutaj y, ciężko się Wam może być gdzieś tam zdecydować w niektórych aspektach, no bo właśnie ten żubr, no to on sobie tak stoi właśnie dwoma nogami tutaj, jak to mówimy, w dwóch różnych łodziach, także to jest taka dość mocna specyfika. No i, no i teraz co? Łodzie się rozpływają, tak? Więc tutaj tak jakbyście mieli sobie parę rzeczy takich jakichś ważnych dla Was tutaj przemyśleć. Dobra, dołożę jeszcze jedną, żeby nie było. Aha, no i widzicie, jak już sobie przemyślicie, przemyślicie, to już wtedy podejmujecie zdecydowaną jakąś decyzję, bo tu jest taka fajna karta właśnie ruchu do przodu. No i dobra, niech będzie, zobaczymy, co tam jeszcze nam ten tarot pokaże tak ogólnie, bo tutaj były runy, były mudry, no tutaj to w ogóle jeszcze jakieś inne tematy wychodzą. No ja nie wiem po prostu, bo <laughs> znaczy ja nie wiem.
E, tutaj mamy takie karty. Jedna dotyczy jeszcze gdzieś tam waszej energii seksualnej. Druga dotyczy, bo tu mamy króla buław, druga nam tutaj dotyczy jakiegoś takiego budowania na przyszłość, tak? Budowania, kreowania i właśnie jak tutaj już macie tą decyzję właściwie podjętą, idziecie do przodu i jak to się mówi, się dzieje, tak? Ale jeszcze właśnie, co jest ważne, bo tutaj się te pierwsze karty, ta runa, którą wyciągnęliśmy, bardzo mocno się łączy tutaj z tą ostatnią kartą tarota. Zresztą mówię, zawsze to się wszystko tutaj łączy. I tutaj możemy sobie zobaczyć, że w tym momencie, jak tutaj właśnie podejmujecie decyzję i musicie coś wybrać, to automatycznie się tak jakby odwracacie, idziecie nową drogą w, nowy, w nową przestrzeń jakąś, prawda? Mm, czyli po prostu siłą rzeczy podjęcie decyzji warunkuje, że coś bardziej w prawo, w lewo i tak dalej, i tak dalej. E, Witamy tutaj, już widzę na, na live'ie się ktoś pojawia, e, ale dzisiaj to jest takie szybkie, <laughs> spontaniczne, także ja już kończę, słuchajcie, co najważniejsze tutaj na szybko odpowiedziałam. Oczywiście tutaj jeszcze pana Zygfryda, jak tylko dorwę, ja mówię dorwę w, w sensie takim, że również ma do mnie zaproszenie na live, także muszę jak najszybciej no, gdzieś tam się z nim umówić. To jeszcze się dopytam o to jedzenie wysokowibracyjne, bo faktycznie tutaj jest parę takich nieścisłości, które wychwyciliście i właśnie tak jak mówię, bardzo dobrze, wychwytujcie wszystko, co się da, bo dzięki temu się możemy uczyć, tak? A gdzieś tam się każdy może pomylić. Ja, ja słuchajcie, robiłam taką weryfikację gdzieś tam częściowo w trakcie, ale to, znaczy tam swoimi metodami, ale to wiadomo, że też tam nie wszystkiego. Natomiast tutaj dalej utrzymujemy, że ta dynia jest wysokowibracyjna. Mówię o tej dyni, bo, bo ta dynia była przedmiotem, że tak powiem, w kontekście naszych zup i innych rzeczy, które teraz będziemy robić i no i w ogóle. Dobrze. Słuchajcie, to trzymajcie się, życzę Wam miłej nocy. Zobaczcie sobie jeszcze ten filmik z panią Dorotą Lechwar, zresztą w ogóle tam polecam ogólnie wszystkie, ale ten, który, w którym robię taką jeszcze spontaniczną, no spontaniczny wgląd, tak, który na bieżąco nam te pytania tutaj z panią Dorotą schodziły. Właściwie to miałam odpowiedzieć na jedno, a potem nam wyszły jeszcze kolejne. No i tak od połowy, no to już takie zupełnie wyszły odpowiedzi też na pytanie, które de facto gdzieś tam od Was były, ale to jest tak, że właśnie ta przestrzeń się tak fajnie układa, że akurat pani Dorota też zadała takie pytania, które tak jakby z przestrzeni tutaj są kompatybilne z tymi, tak, bo myśmy nie, tego nie ustalały, co ona tam będzie pytać, tylko po prostu poszło to tak na żywca i wyszło jak wyszło. No ale fajnie, spontanicznie są takie rzeczy fajne. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, życzę Wam spokojnej nocy. No ładnie, piętnaście minut gadałam. <laughs> E, także niech pomimo wszystko, co się dzieje, tak jak mówię, obserwujcie przestrzeń, ale bądźcie w sobie, bądźcie po prostu tutaj jakby bezpieczni w tym wszystkim, podnoście swoje wibracje i sobie tą przestrzeń swoją zabezpieczajcie. Także jeszcze raz serdeczności, trzymajcie się. Zakończam tutaj transmisję. Mówiła dla Was Wasza Aga Celesta, Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, Wasz terapeuta holistyczny, doradca życiowy. I oczywiście, tak jak zawsze, zapraszam na sesję przez internet. No, osoby, które są gdzieś tutaj w, w Szwajcarii, no to personalnie. <laughs> No i tam znowu za jakiś czas będę w Polsce, to będziemy się umawiać. Także trzymajcie się, hej.